H W D P to idea ulic. Za ciosy ciosem od zawsze tu się buli. Głos opozycji, który zasila gniew. Nie chodzi spać, on i walczy niczym lew. Ta siła w nim, którą urodził ból, jednoczy tłum, choć jest ruchomy grunt. Pamiętaj strach, nie złamie kajdan ścisku. Wiesz o tym ziom, bo przeżyłeś to wszystko. H W D P to systemu defekt. Taki jest efekt, podwójny kodeks sprzeczeń. Pierwszy to prawo, które ustawił rząd. Drugi to my, uliczny samosąd. Tajemny krąg, gdzie zdrada jest jak zgon. W podsumowaniu odpala się mój joint.
Hasło to widnieje, ziom, na niejednym murze. Tu niektórzy ludzie.